Cześć kochani, witam serdecznie na kanale PolishGlots. To już trzeci odcinek z cyklu Język Polski ze Shrekiem i dzisiaj obejrzymy sobie fragment kolacji u rodziców Fiony. Nazwijmy to sobie niecodzienne rozmowy przy stole. Mam nadzieję, że fragment Wam się spodoba, a być może nawet ktoś odnajdzie w nim siebie. No dobra, żartuję. Jednak zanim przejdziemy do oglądania fragmentu, nie zapomnijcie o tym, by zasubskrybować kanał i dać łapkę w górę. A jeśli ten filmik Wam się podoba, to napiszcie w komentarzu jabłko, a jeśli nie, to zostawcie cytrynkę. A więc kolacja u teściów. Lecimy.
Bon appetit! O, znaczy włoska kuchnia, no klasa!
No klasa. W tym fragmencie użyta w znaczeniu wysoka kultura osobista. Słowo klasa ma też inne znaczenia. Najpopularniejsze to A. Grupa społeczna wyróżniana ze względu na pozycję społeczną. Na przykład Ania jest kobietą z klasą. B. Klasa to też rok w szkole, szkolna sala. Użyjmy to w zdaniu moja klasa składa się z 22 osób. I trzecie znaczenie. Klasa to miejsce albo też przedział w środkach publicznej komunikacji o określonym standardzie. Na przykład poproszę dwa bilety w pierwszej klasie. Słowo klasa potocznie oznacza też wspaniale, super, ekstra.
Cóż, po takiej długiej podróży na pewno jesteście głodni, tak więc jedzcie i...
Dla mnie bomba, siostro!
Na pewno, inaczej bez wątpienia, z pewnością na 100%. Warto zapamiętać, że wyrażenie na pewno piszemy zawsze oddzielnie. Na przykład ona na pewno mnie kocha. Albo czy na pewno chcesz zrobić sobie tatuaż?
Cóż, po takiej długiej podróży na pewno jesteście głodni, tak więc jedzcie i...
Dla mnie bomba, siostro!
Wyrażenie więc jedzcie, czyli więc plus jedzcie. Składa się ono ze spójnika więc, który najczęściej służy nam do tworzenia zdań złożonych, czyli takich, w których jedno zdanie jest wynikiem drugiego. Na przykład byłem zmęczony, więc położyłem się spać. Synonimy słowa więc to zatem, dlatego, to znaczy, czyli. Słowo jedzcie zostało użyte w trybie rozkazującym. Pochodzi oczywiście od czasownika jeść. Proszę nie mylić ze słowem jechać. Czasownik jeść oznacza spożywać pokarm, odżywiać się.
Dla mnie bomba, siostro!
Bomba. W tym przypadku jest to okrzyk wyrażający pochwałę i akceptację. Na przykład szykuję im niespodziankę, to będzie prawdziwa bomba. Synonimy słowa bomba to wspaniale, świetnie.
Dla mnie bomba.
Rzeczownik bomba ma też inne znaczenie. Jest to m.in. ładunek wybuchowy. Na przykład samolot rzucił bombę na miasto.
Jak mniemam, wnuczęta, które ewentualnie nam sprezentujesz, będą...
Zielone! Tak!
Mniemam pochodzi od bezokolicznika mniemać, czyli przypuszczać coś, nie mając pewności lub podstaw ku temu. Synonimy słowa mniemać to sądzić, uważać, przypuszczać, wychodzić z założenia. Na przykład to trochę potrwa, jak mniemam, albo jak mniemam, jesteście znajomymi Ani. Wnuczęta to liczba mnoga od przestarzałego dziś wyrazu wnucze, które oznaczało i wnuczka, i wnuczkę zarazem. Współcześnie mówimy raczej wnuki. Są to oczywiście dzieci syna lub córki. Wnuk to syn syna czy córki, a wnuczka to córka syna lub córki. Myślę, że to jest raczej zrozumiałe. Użyjmy to w zdaniu. Mam 9 wnucząt.
Nie żeby było w tym coś złego. Prawda, Haroldzie?
Ale nie, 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 no skądże?
No skądże? Interesuje nas słowo skądże. Jest to wzmocniona partykuła skąd w znaczeniu nie. Lub możemy też powiedzieć, że jest to wzmocniony skąd. Również w znaczeniu nie. Na przykład, a skądże miałbym to wiedzieć?
Czy mam broń, proszę pana?
A ma pan?
A skądże znowu? Czy mam materiały wybuchowe?
A ma pan?
Skądże?
Oczywiście zakładając, że nie pożeracie swoich młodych.
Pożeracie i czasownik pożerać. W użyciu potocznym pożerać lub pożreć coś znaczy zjadać coś w dużych ilościach lub zjadać się wzajemnie. Na przykład lwy często pożerają antylopy lub pożerał ogromne ilości bigosu. Pożerać można też używać w sensie zniszczyć, spalić czy pochłonąć. Na przykład ogień pożarł pastwiska stepowe albo jego pomysł pożarł dużo pieniędzy. Młodych, a raczej młode. Tutaj w znaczeniu niedorosłe, niedawno urodzone zwierzę. Gdy mówimy o człowieku, że jest młody, to mamy na myśli osobę, która jest w okresie swojego życia między dzieciństwem a wiekiem dojrzałym. Na przykład mężczyzna uratował wilczycę jej młode. W odniesieniu do człowieka natomiast mówimy Tomek jest wciąż młody.
O nie! Znacznie lepiej smakują te, które ktoś zamknął w wieży.
Znacznie lepiej. Lepiej to stopień wyższy od przysłówka dobrze, czyli odmieniamy dobrze, lepiej, najlepiej.
Lepiej można też rozumieć w kontekście starannie, dokładnie albo nawet fachowo. Znacznie pochodzi od słowa znaczny, który może występować w kontekście dość dużym, ważny, znaczący lub wyróżniający się czymś. Na przykład dzięki Tobie czuję się znacznie lepiej. Albo byłoby znacznie lepiej, gdybyś powiedział prawdę.
Shrek, proszę!
Zrobiłem to dlatego, że ją kocham.
No jasne, taka wieża to nawet lepsze niż internat.
Lepsze to stopień wyższy od przymiotnika dobry. Czyli mamy dobry, lepszy, najlepszy. Mówimy, że coś jest lepsze, gdy dana rzecz jest bardziej wartościowa lub jakaś sprawa przybiera korzystniejszy bieg zdarzeń niż. W tym przypadku to spójnik używany przy porównaniach. Oczywiście służy do podkreślenia tego, że dana cecha występuje silniej. Na przykład szybciej rosną wydatki niż dochody. Niż służy też do podkreślenia różnic. Na przykład wydawała się młodsza niż była w istocie. Słowo niż występuje też jako rzeczownik i ma całkowicie inne znaczenie. Po pierwsze, w geografii jest to rozległa nizina. W meteorologii to obszar niskiego ciśnienia atmosferycznego. Na przykład nad Polskę naciąga niż, który spowoduje znaczny spadek ciśnienia.
Nie twój interes, nie jesteś ojcem.
Nie twój interes. Inaczej możemy powiedzieć pożytek lub korzyść albo sprawa do załatwienia. Na przykład mam interes do załatwienia, więc spóźnię się na kolację.
Od razu weselej, kiedy rodzina w komplecie.
Weselej. Stopień wyższy od przysłówka wesoło. Czyli mówimy wesoło, weselej, najweselej lub najbardziej wesoło. Wesoły oczywiście znaczy także mający dobry humor, pełen radości i optymizmu. Lub wprowadzający w dobry humor, na przykład zaśpiewam nam, żeby było weselej. Wesoły możemy też mówić w kontekście koloru, czyli wesoły kolor, albo inaczej określamy też jasny kolor lub żywy kolor.
Od razu weselej, kiedy rodzina w komplecie.
W komplecie. Komplet tutaj w znaczeniu grupa osób zgromadzonych w jakimś pomieszczeniu, wypełniająca wszystkie miejsca. Komplet to także zbiór elementów stanowiących pewną całość, w której nie brakuje żadnego z nich. Na przykład kupiłem komplet garnków.
Harold! Shrek!
Fiona!
Fiona?
Harold!
I ja!
Jak widzimy, rozmowa przy rodzinnym stole dla nas może okazać się bardzo pożyteczna. A więc powtórzmy sobie teraz nowe słowa i nowe wyrażenia. No klasa, na pewno, więc jedzcie, bomba, mniemam, wnuczęta, no skądże, pożerać, młode, znacznie lepiej, lepsze niż, nie twój interes i rzeczownik interes w roli głównej, weselej i w komplecie. Otóż dzięki ciepłej, rodzinnej kolacji w zamku dowiedzieliśmy się dzisiaj wiele nowych słów i wyrażeń, a przy okazji umililiśmy sobie dzień śmiesznym fragmentem z ulubionego filmu animowanego. Mam nadzieję, że lekcja Wam się podobała. Oczywiście pamiętajcie o subskrypcji kanału Polishglots i widzimy się niedługo w nowych i nie mniej ciekawych odcinkach. Pa, pa!